Witam serdecznie, moi kochani. Jak widzicie, nowiusieńkie urządzenie T M siedem zagościło już w moim domu. Będzie służyło mi również do tego, żeby robić u Was prezentację. Także od razu zapraszam Was serdecznie do kontaktu, żebyście sami zobaczyli, co nowy T M siedem potrafi. I od razu powiem Wam kilka słów o aktualnej ofercie. Urządzenie T M siedem możecie zakupić w cenie sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Czas oczekiwania jest do czternastu tygodni, ale ja Wam umilę ten czas, bo jak zrobimy razem prezentację, nie będziecie mogli się doczekać swojego T M siedem. Oczywiście może on być krótszy. Macie możliwość zakupu za gotówkę, przelew bądź raty, ale dodatkowo już obecnie jest stworzony zestaw z naszym cudownym sensorem. Każdy wie, co to jest sensor, bo zawsze o tym mówię. Cena w zestawie sensor plus T M siedem jest to siedem tysięcy sto sześćdziesiąt cztery złote. Sensor kupując od razu, pamiętajcie, możecie go zakupić dwieście złotych taniej. Ale jak będziemy gotować, pok-, pokażę Wam, co to cudeńko potrafi i nie będzie innej opcji. Pamiętajcie, <clears throat> prezentacja jest niezobowiązująca, bezpłatna, przywożę wszystkie produkty, zatem nic nie tracicie, a myślę, że spędzicie ze mną miło czas. Przypominam mój numer telefonu do kontaktu Asia pięćset dwa trzysta pięćdziesiąt jeden pięćset trzydzieści trzy. Czekam, buziaki.